Jestem bardzo zaszczycony, że mogę stanąć dzisiaj przed Państwem już na koniec tego dnia i podzielić się moją wiedzą związaną z życiem o niezwykłym kapłanie, błogosławionym księdzu Stefanie Wincentym Frelichowskim, na którego w domu, w gronie przyjaciół mówiono Wicek, zdrobniale od jego drugiego imienia Wincenty. I tak ja dzisiaj będę chciał go Państwu przedstawić jako mojego przyjaciela, który wielokrotnie pomagał mi w różnych momentach mojego życia. Ale dlaczego przychodzę do Państwa z tym niezwykłym kapłanem dzisiaj, w tym roku? Otóż, jak doskonale Państwo wiecie, w roku tym obchodzimy okrągłą 80. rocznicę wybuchu II wojny światowej. Wojny, która była strasznym złem, niespotykanym nigdy wcześniej w historii naszej ojczyzny, Europy i świata. Myślę, że nie ma w Polsce rodziny, która nie zostałaby dotknięta ogniem wojny. Nie ma. Minęło 80 lat od tych wydarzeń. Dziś patrzymy już na te wydarzenia z innego punktu widzenia. Często ludzie młodzi patrzą na wojnę, na II wojnę światową, jak na odkrycie Ameryki przez Krzysztofa Kolumba. Ale jest coś znacznie gorszego, bowiem jesteśmy świadkami niezwykłych słów. Że to my, Polacy, byliśmy katami, że to były polskie obozy koncentracyjne, że pancernik Schleswig-Holstein był statkiem wycieczkowym, że teraz to my powinniśmy wypłacać odszkodowanie. Te 80 lat wystarczyło, abyśmy byli świadkami takich słów. Kochani, a gdybyśmy mieli tą możliwość i gdybyśmy cofnęli się w czasie o te 80 lat, to zobaczylibyśmy naszą ojczyznę pogrążoną w strasznej wojennej zawierusze. Zobaczylibyśmy przerażonych ludzi dotkniętych niezwykłą eskalacją zła, niezwykłą nienawiścią, strasznym ludobójstwem. Zobaczylibyśmy obozy koncentracyjne, a w nich piece krematoryjne, które potrafiły naraz spalić kilkaset ciał. Kilkaset ciał naraz. Z tych pieców, kominów unosił się taki charakterystyczny dym, taka charakterystyczna, gęsta mgła. Gdy rano, jeszcze przed pobudką, wchodziło się w tą mgłę, to za sobą zostawiało się kształt swojej osoby, bo to była tak gęsta mgła.
Ja pragnę dzisiaj, aby w tą gęstą mgłę naszej niepamięci wszedł niezwykły kapłan, wszedł nasz Wicek i żeby zostawił za sobą nie tylko sylwetkę swojej osoby, swojego męczeństwa, ale także swojego kapłaństwa. Kapłaństwa, które dzisiaj jest na nowo tak mocno atakowane, niszczone, można powiedzieć znienawidzone. Owszem, zło jest złe, ale nie można wszystkich wrzucać do jednego worka. Nie można przekreślać wielusetletniej tradycji, historii, na której zbudowana jest nasza ojczyzna. Dlatego pragnę, aby Wicek przeprowadził nas dzisiaj przez te 80 lat i był tylko takim symbolem, symbolem męczeństwa wszystkich kapłanów zamordowanych, zakatowanych podczas ostatniej wojny. Ale żeby dobrze opowiedzieć o czyimś życiu, warto zrobić to od początku. I tak ja teraz zamierzam uczynić, przenosząc Państwa w czasie i opowiadając o życiu naszego Wicka. Przyszedł na świat zimą 1913 roku w Chełmży, malutkim mieście położonym 20 km na północ od Torunia. I zapewne dachy chełmżyńskich kościołów i kamienic pokryte były warstwą śniegu, jak widać na tym zdjęciu zrobionym jeszcze przed I wojną światową. Polski nie było wówczas nawet na mapie świata, ale o tym za chwilkę. Wicek był trzecim dzieckiem, a jednocześnie trzecim synem państwa Frelichowskich. Na tym zdjęciu zrobionym w ogrodzie u dziadków w Chełmży stoi ze swoimi starszymi braćmi i zapewne za chwilę będzie wspinał się na jakieś drzewo, przechodził przez jakieś płoty. Zachowały się bowiem takie wspomnienia, które mówiły o tym, że był dzieckiem niezwykle żywym, aktywnym, nie potrafił usiedzieć na jednym miejscu. Miał 1000 pomysłów na minutę. Stąd też często przychodził do domu z podartymi spodniami, z potłuczonymi kolanami, cały brudny, wymorusany. Ale, jak wspominała jego mama, pani Marta Frelichowska, spotkała go za to stosowna nagroda, gdyż nie było to bezstresowe wychowanie, ale mądre wychowanie. Świadkowie wspominali, że pani Marta była osobą niezwykłą, bowiem biła od niej życiowa i duchowa mądrość. Ta życiowa mądrość przekazywana z pokolenia na pokolenie będzie towarzyszyć Wickowi, jego rodzeństwu przez całe życie.
Niezwykły moment, ta chwila, gdzie cała rodzina jest razem. Wyobraźcie sobie Państwo, że rodzice pochowali za swego życia aż czworo dzieci. I to w takich dramatycznych okolicznościach. Najpierw z tej fotografii odejdzie Czesiek, najstarszy syn. Studiował prawo w Poznaniu. Zrobiono mu operację, jednak błędna diagnoza lekarska w ówczesnych warunkach medycznych skończyła się jego śmiercią. I to był wielki wstrząs dla całej rodziny, bowiem przed Cześkiem cały świat stał otwarty. Miał wiele planów, marzeń. Nagle go zabrakło. 10 lat później, w maju 1940 roku na gestapo w Bydgoszczy ginie Leszek. Tylko dlatego, że był Polakiem. Tylko dlatego, że przejął prowadzenie piekarni po ojcu. Zaaresztowano go i zamordowano. Wicek nie wrócił już z obozu koncentracyjnego. A ta dziewczynka zmarła po wojnie na gruźlicę, bardzo powszechną chorobę płuc. Czworo dzieci. Rodzice dali im jednak bardzo dużo. To oni nauczyli ich dobrej, odpowiedzialnej pracy, szacunku do drugiego człowieka. Oni nie wymagali od nich znajomości nie wiadomo ilu języków, gry na nie wiadomo ilu instrumentach. Nie, nie było ich na to stać. Oni dali im coś znacznie więcej. Byli wierni wartościom, które potrafili przekazać swoim dzieciom poprzez przykład własnego życia. I to wystarczy. Bardzo ważne miejsce w rodzinie odgrywał ten obraz, obraz Najświętszego Serca Pana Jezusa. Cała rodzina, rodzice, dzieci spotykali się codziennie przed tym obrazem na krótką modlitwę, zarówno w tych dobrych, jak i gorszych chwilach. W 1922 roku Wicek przystąpił do pierwszej Komunii Świętej. W tym samym roku został ministrantem. Często przybiegał do domu spod stopni ołtarza i spontanicznie dzielił się tym, co działo się w kościele. Służba ta bardzo go interesowała i bardzo go pochłaniała. Gdy miał 10 lat, został uczniem gimnazjum w Chełmży. Z tego okresu jego życia widzimy wielką przemianę nie tylko jego charakteru, ale także przemianę jego serca. Zdał sobie sprawę, że zło przychodzi do niego bez żadnego wysiłku, ale nad dobrem musi popracować. I tą wielką przemianę jego serca widzimy, czytając jego osobisty pamiętnik, z którego wyłania się chłopak z krwi i kości, który miał takie same problemy jak każdy chłopak w tym wieku, ale który tak bardzo zapragnął być lepszy. Tą przemianę charakteru kształtowały różne organizacje, które działały w murach szkoły, między innymi Sodalicja Mariańska, Stowarzyszenie Maryjne, które pielęgnowało kult do Najświętszej Maryi Panny.
Ta niezwykła duchowość maryjna, taka piękna, taka prosta, taka matczyna, a dziś tak często wyśmiewana, wzgardzana, poniżana. Ale zwróćcie Państwo uwagę, jak ta niezwykła duchowość maryjna jest bliska wielu wielkim Polakom, naszym bohaterom narodowym. Wymienię tutaj postać Ojca Świętego Jana Pawła II, wymienię postać prymasa tysiąclecia, kardynała Stefana Wyszyńskiego, wymienię ojca Kolbę, wymienię naszego Wicka. Ta niezwykła duchowość maryjna. A był taki czas 80 lat temu w obozach koncentracyjnych, że za odmawianie tej modlitwy, za odmawianie różańca groziła kara śmierci. Drugą organizacją, z którą związał się Wicek i to związał się na całe swoje życie, było harcerstwo pełne biwaków, gawęd, ognisk, zamykania kolejnych stopni harcerskich. Wicek zapisał w pamiętniku, że harcerstwo było niezwykłą szkołą. Wychowanie młodzieży przez młodzież. A było to niezwykłe pokolenie ludzi młodych, które nie miało smartfonów, internetu, tabletów. Oni mieli coś więcej. Mieli samych siebie i potrafili się sobą nawzajem cieszyć, ubogacać. Było to także pokolenie, które na własne oczy widziało dwie rzeczywistości. Polskę zniewoloną i Polskę wolną, która po 123 latach niewoli w 1918 roku odzyskała niepodległość. I ci młodzi ludzie dla ojczyzny byli w stanie oddać wartość najwyższą. To jest wartość swojego życia. W 1931 roku Wicek zdał maturę. Zastanawiał się, którą drogę dalej wybrać. Z jednej strony chciał studiować medycynę, chciał założyć rodzinę. Na dnie swojego serca słyszał jednak już od najmłodszych lat delikatny głos. Głos, który wzywał go do powołania kapłańskiego. I on poszedł za tym głosem. Przekroczył próg seminarium duchownego w Pelplinie, malutkiej miejscowości położonej na Pomorzu, gdzie już w średniowieczu swoje opactwo postawili cystersi. Wicek wzrastał pod okiem wielu wspaniałych profesorów. Co trzecia osoba z tej fotografii nie przeżyje wojny, ale o tym za chwilkę. W seminarium angażuje się w różne organizacje, dzieła charytatywne, ruch liturgiczny. Wielkim pragnieniem jego serca był wyjazd na misję. Nie przypuszczał jednak ten młody, uśmiechnięty chłopak, że Boża Opatrzność skieruje to jego pragnienie w przestrzeń o wiele trudniejszą, bo w przestrzeń niemieckich więzień i obozów koncentracyjnych.
Krótko był sekretarzem i kapelanem biskupa Stanisława Wojciecha Okoniewskiego, jednak ta praca nie do końca mu się podobała. On nie chciał być urzędnikiem, chciał pracować z dziećmi, z młodzieżą. Biskup dostrzegł to i mianował go wikarym w jednym z największych kościołów ówczesnej diecezji chełmińskiej, w kościele mariackim w Toruniu. Zachowały się takie wspomnienia, że po mszy świętej zdejmował sutannę, wkładał sportowe spodnie, buty, grał w piłkę, jechał na wycieczkę rowerową lub organizował inne wycieczki, na przykład do ogrodów zoologicznych. Po prostu całym sercem był z ludźmi młodymi, całym sercem był dla ludzi młodych. Niestety, w piątek, 1 września 1939 roku wybuchła straszna wojna, bezwzględna wojna, nie licząca się z nikim i z niczym. Niemcy weszli do Torunia bardzo szybko. Byli już w grodzie Kopernika 7 września 1939 roku i od razu zaczęli realizować swój z góry określony plan. Plan zakładający wielkie ludobójstwo. Na listach osób do zlikwidowania znaleźli się ci Polacy, którzy byli szczególnie niebezpieczni dla III Rzeszy. Znaleźli się tam nauczyciele, lekarze, prawnicy, urzędnicy, rolnicy, przedsiębiorcy. Znaleźli się tam kapłani. Za chwilę ci ludzie stojący na toruńskim Starym Rynku będą chodzić po domach i dosłownie wyrywać osoby z ich życia, rodzin, pracy. Za chwilkę zobaczycie Państwo króciutki fragment filmu, który ukazuje dramat zniewolonych wówczas ludzi. Zobaczycie tą wielką agresję, z jaką odnoszono się do kapłanów. Wojna, jedno z najstraszniejszych słów, a to wszystko działo się raptem 80 lat temu. A to jest dosłownie i w przenośni wejście do bram piekła, do toruńskiego Fortu VII położonego na obrzeżach miasta, który stał się wówczas niejako pierwszą stacją drogi krzyżowej dla wielu zniewolonych tam ludzi, dla wielu zniewolonych Polaków, dla wielu kapłanów, którzy dotknięci tą straszną nienawiścią, tą wielką eskalacją zła, po przekroczeniu tej bramy spotykali się z pierwszym przesłuchaniem, pobiciem, opluciem, wyśmianiem.
Ludzie byli przerażeni. Przerażeni tym, co się wokół nich dzieje. W chwili próby nasi sojusznicy pozostali tylko na papierze. Zostaliśmy sami. Wicek, niesiony tymi wartościami, które wyniósł z domu rodzinnego, które wyniósł z harcerstwa, otworzył się całkowicie na potrzeby drugiego człowieka. Wychodził do tych najbardziej załamanych, przestraszonych, pocieszał, podtrzymywał na duchu więcej. Zorganizował nielegalną spowiedź świętą, która dla wielu zniewolonych tam ludzi okazała się ostatnią spowiedzią w życiu, spowiedzią przedśmiertną, bowiem Niemcy pod koniec października 1939 roku zaczęli rozstrzeliwać więźniów Fortu VII w pobliskich lasach. I to są ostatnie sekundy życia tych ludzi. To nie jest żaden Photoshop, to nie jest fotomontaż. Takie fotografie odnalazłem w Instytucie Pamięci Narodowej w Bydgoszczy. Często ginęli ludzie młodzi, ojcowie wielodzietnych rodzin, którzy przed śmiercią błagali o życie, ale nikt ich nie słuchał. Często ginęli kapłani, tak jak tutaj ostatnie zdjęcie, zdjęcie symbol księdza Piotra Sosnowskiego, który na kilka minut przed śmiercią zdołał jeszcze wyspowiadać swoich parafian. Za chwilę do nich dołączy. Jego ciało zostanie wrzucone do dołów śmierci, przysypane piachem i naszą niepamięcią. Ile bowiem dzisiaj mamy jeszcze takich miejsc nieodkrytych, ile dzisiaj mamy takich miejsc zapomnianych, porośniętych chwastami, a nasi przodkowie